Aneta, serdecznie Cię witam w studiu Polskiego Związku Bokserskiego. Masz bilet, masz nominację, kwalifikacje na igrzyska. Dopiero co przyleciałaś. Jak się czujesz dzisiaj po tych emocjach, które były we Włoszech?
Powiem Ci, że te emocje jeszcze nie opadły. Dzisiaj spałam nie za dużo, bo bardzo wcześnie musieliśmy wyjechać na lotnisko, a wstałam tak wypoczęta jeszcze przez te emocje, które mnie trzymały i dopiero w samolocie pod koniec miałam taki zjazd. No, ale teraz już w sumie wypiłam kawkę i też jest super. <laughs>
Jest super, jest radość. Powiedz, jak jechałaś na te kwalifikacje do Włoch? Zapewne wierzyłaś to doskonale w ten sukces, to, że ta kwalifikacja będzie. Jak podczas turnieju możesz określić emocje, które narastały, bądź też jeżeli chodzi o sam turniej, one były obecne cały czas?
Tak, i to był ogólnie ciężki turniej dla mnie, dlatego że przed turniejem niestety, ale się rozchorowałam i leżałam tydzień w łóżku z gorączką i o tym w sumie nikt nie wie, ale to naprawdę było... No, w domu już płakałam w łóżku, bo wiedziałam, że mam super formę i ostatni szlif tak naprawdę, a ja leżę chora w łóżku, więc płakałam w poduszkę. No ale wiedziałam, że jest jak jest i muszę się po prostu wznieść na wyżyny i z tym, co mam, zawalczyć tak, żeby wywalczyć ten bilet. I tak jak wierzyłam przed tą chorobą, że ten bilet będzie mój, tak w trakcie tej choroby gdzieś tam trochę powątpiewałam, no bo się bardzo źle czułam. Po pierwszej walce również zobaczyłam, że nie jest dobrze i wiedziałam, że nie jest dobrze, że to nie jest to, co było przed tą chorobą, ale mówię, okej, już teraz mamy to, co mamy i musimy jakby z tym, co mamy, wygrać. No i mamy to, kurde, no ogólnie <laughs> super, bo z każdej walki się rozkręcałam, z walki na walkę, więc było mi coraz łatwiej tak naprawdę.
Ja jestem pod wrażeniem nie tylko waszych walk, twojej dyspozycji, mimo tego, co mówisz, że byłaś chora, to jeszcze całego teamu, całego narożnika, pracy, jaką wy włożyli wy w trening i narożnik w to, jak zachowuje się podczas zawodów. To naprawdę napawa optymizmem, jak wy działacie razem w tym teamie, który jest, no, od lat się znacie.
To jest super. Myślę, że każda zawodniczka, która była na tych kwalifikacjach, chciałaby być w naszym teamie. Dlatego, że nawet dzisiaj wracając do Polski spotkałam dziewczyny z Ukrainy i one mówiły: Boże, macie taki świetny team, wszyscy o Was mówią, wszyscy Was słyszą, a my tam po wygranych naszych walkach i zdobyciu już bilet do Paryża skaczemy, krzyczymy, tańczymy, śpiewamy, idziemy na stołówkę, śpiewamy, oni wszyscy razem z nami, wszyscy tak wszystkich zarażaliśmy tą energią, która biła od nas, że no właśnie na tej stołówce wybiegali do nas, biegli do nas do autokaru, się pytać jak tam, czy to już, czy wygraliśmy i my, że tak, i się wszyscy razem cieszyliśmy.
I to jest ta właśnie magia tych dużych imprez, tych emocji, które nie zawsze widać, które są, ale wy potraficie te emocje przekuć w coś dobrego, w taką naturalną siłę, taki napęd, który daje moc do tego, żeby zwyciężać, prawda?
Tak, dokładnie. No jakby każda z nas miała bardzo ciężką walkę, która decydowała o to, czy zdobędzie ten bilet, czy nie. I wyrwaliśmy te trzy walki. Trener sam mówił, że wiedział, że to czasami może być walka, gdzie sędziowie pójdą 3-2. No i tak jak w moim przypadku było, gdzie sędzia nie pomagał mi na pewno. Liczenie, które miałam w drugiej rundzie, w ogóle było, nawet nie wiem po czym. Po prostu my się biłyśmy i ja nagle zostaję liczona i to było bardzo dziwne.
No tam rozmawiałem z Tomkiem i z twoim narożnikiem, z trenerem Gońskim, mówi, że zamarli w tym narożniku, jak to liczenie było.
Tak, bo to liczenie, nie wiem co było pierwsze, czy odjęty punkt, czy liczenie, ale to wszystko stało się w przeciągu 30 sekund i ja mówię, no jak tak dalej pójdzie, no ten sędzia nie lubi mnie i w ogóle, i już byłam tak jakby zdenerwowana już na samego sędziego, nawet nie na siebie, bo w sumie dlaczego? Że generalnie mówię do niego, że dlaczego? W ogóle nic się nie dzieje, jest wszystko normalnie i dlaczego on się tak zachowuje? No i chyba właśnie później dał już mi boksować, no i całe szczęście, że ci sędziowie, którzy siedzieli koło ringu, no widzieli tą walkę inaczej niż on.
Jest bilet, powiedz, ta walka ostatnia była najtrudniejsza?
Tak, była najtrudniejsza, aczkolwiek ta walka pierwsza też była bardzo trudna, właśnie ze względu na to, że bardzo mocno się przepaliłam w tej walce, po tej chorobie. No i też wchodziłam, nie wiedziałam, z czym wchodzę. Po prostu weszłam i wiedziałam, że wchodzę na pewno z doświadczeniem, które wykorzystam. Wiedziałam, że wchodzę z umiejętnościami technicznymi, które mi nie znikną przez chorobę, ale tak naprawdę więcej to nie wiedziałam nic.
No ale to po tej walce już taka pewność siebie nastąpiła, czy dalej jeszcze była ta niepewność związana właśnie z tymi resztkami choroby?
No ta niepewność była, ale wiedziałam, że jak już jest pierwsza walka za mną i jest już to przepalenie, to w drugiej będzie dobrze. No i tak było, nie da się stracić super formy w tydzień. Mimo wszystko, ta jedna walka mogła być gorsza, ale potem już to wszystko wróciło.
Mocny okres przygotowawczy, tak naprawdę był się wiele miesięcy na zgrupowaniach, na przygotowaniach właśnie do tego turnieju, żeby już do tej Tajlandii nie jechać. Udało się to zrobić. Naprawdę masa wyrzeczeń, prawda?
Tak, byłyśmy w Tajlandii <laughs> na zgrupowaniu po to, żeby do tej Tajlandii nie pojechać.
Już nie wracać tam.
Taki paradoks troszkę, ale no cieszymy się. No bo już mamy to pewne, już teraz możemy zrobić spokojnie roztrenowanie i akurat mamy tyle czasu, żeby zrobić formę na Igrzyska Olimpijskie. Jeżeli musiałybyśmy jechać do tej Tajlandii, to trochę mogłoby tego czasu zabraknąć potem na Igrzyska.
W ogóle wszystkie dziewczyny boksowały perfekcyjnie, boksowały dobrze, naprawdę to się dobrze oglądało. Nie wiem, czy to zasługa Tomka, czy całego teamu trenerskiego, ale wy specyficzne macie te boksowanie, troszkę inaczej boksujecie. Można powiedzieć, że troszkę nonszalancko, bo te ręce troszkę, Aneta, są nisko, nie? <laughs> Ale ty chyba tak lubisz.
Ja tak lubię. Ja chyba od zawsze tak boksowałam z niskimi rękoma.
To ci wychodzi po prostu.
Nigdy nie lubiłam wysokich rąk. Teraz nam ściągają kaski od czerwca. Ale wydaje mi się, że i tak nie podniosę tych rąk, <laughs> więc nie mają na co liczyć. No ja tak lubię.
Ale to widzisz,
Jakby ja się czuję lepiej, pewniej, szybciej. Te moje przeciwniczki nie widzą tych ciosów, bo one są bite z każdej płaszczyzny.
no o to chodzi właśnie.
I to jest świetne.
Ale to też jest zaleta Tomka jako trenera głównego, który nie niweluje pewnych rzeczy, tylko udoskonala, prawda?
Tak, dokładnie. Wyszukuję to, co jest najlepsze w danej zawodniczce i po prostu to szkoli, plus dodaję jakieś elementy, gdzie są jakieś braki. I tak powstaje <laughs> potem idealna zawodniczka.
Słuchaj, no to w takim razie jeszcze zapytam, muszę zahaczyć o przygotowania i to wszystko, co zrobił dla ciebie trener Gorząd. Był emocjonujący wpis emocjonalny taki na Facebooku. Wiemy nie od dziś, że zawsze jesteście razem, że gdzie ty nie jesteś, to zawsze gdzieś obok jest Kamil Gorząd. To też duży wkład w ukształtowanie ciebie wniósł on.
Oczywiście, że tak. My jesteśmy razem 14 lat i trenersko zrobiliśmy dużo, ale też wydaje mi się, że w tej takiej strefie około życiowej czy życiowej zrobiliśmy też bardzo dużo. No jednak jak ja do niego przyszłam, miałam 15 lat, byłam bez ojca, więc on mi gdzieś tam zastępował tego ojca, wychowywał mnie, nieraz mi mówił, okej, to jest czas, że musisz iść sama i musisz o to powalczyć. To jest czas, że ty pójdziesz i się o coś dowiesz. To jest czas, że ty zadzwonisz do lekarza i się do niego umówisz, <laughs> na przykład. No i on mnie tak wychowywał po prostu i teraz jak on jest obok mnie, to po prostu czuję, że no nie wiem, jakbym jechała z ojcem, z trenerem. Ciężko, ciężko to nazwać, ale wiem, że on chce tego samego co ja i wiem, że on bardzo ciężko na to pracował i poświęciliśmy tyle samo czasu. I to nie jest tak, że my o tym gadamy od roku, od dwóch, od trzech lat, tylko my o tym rozmawiamy 14 lat. Więc to jest kupa czasu, to jest prawie połowa mojego życia. I nikt mnie tak nie zna jak on.
Patrzę na ciebie i to jest niemożliwe, żebyście 14 lat się znali.
<laughs> Tak.
A jednak widzisz, to też pokazuje, że trenerzy, w ogóle trenerzy boksu są specyficznymi ludźmi.
To nie są zwykli ludzie, to są wychowawcy, to są ludzie, którzy potrafią właśnie spojrzeć troszkę szerzej, zobaczyć co nieco więcej niż inni. Myślę, że może nie tyle, że specyfika boksu, ale generalnie trenerzy dają więcej z siebie niż czasami można się było spodziewać, prawda?
Oczywiście, że tak. Tak jak ja poświęciłam swoje życie, tak uważam, że trener również poświęcił swoje życie, zostawiając rodzinę, syna w domu, wyjeżdżając na zgrupowania. Teraz ciągnie dwie kadry, więc go nie ma jeszcze więcej niż mnie w tym domu. Teraz również my wróciliśmy z kwalifikacji szczęśliwi, a on pojechał dalej do pracy. Więc to jest bardzo ciężkie, podziwiam go za to, ale wydaje mi się, że on jest tak optymistycznym człowiekiem, zresztą tego mnie samego nauczył, więc ja również bardzo optymistycznie patrzę na świat, że on po prostu wierzy, że to wszystko jest dla tego medalu olimpijskiego.
No właśnie, i teraz płynnie już zostawiając Kamila, wróćmy do tego, co cię czeka, czyli ten wyjazd do Paryża i nastawienie i praca, jaką musisz wykonać. Jak ty to teraz oceniasz? Dużo będzie tej pracy jeszcze, czy to już będzie bardziej szlifowanie tych najlepszych elementów i złapanie tej formy właśnie na same igrzyska?
Dużo pracy. Dużo pracy, dlatego że możemy stać się jeszcze lepsi. I ja o tym wiem i myślę, że trener też o tym wie. I kiedy zdobyłam bilet, to jeszcze na sali podchodzę do trenera i mówię mu, czeka nas ciężka praca. Cięższa niż teraz, bo to jest już ostatni, nie będzie później czego poprawiać. My jeszcze teraz jadąc na kwalifikacje jeszcze możemy coś poprawić przed igrzyskami, no ale po igrzyskach już nie będzie czego poprawiać, więc my musimy już być idealne właśnie na te igrzyska. Musimy już każdy szczegół bokserski potrafić, musimy wyjść z każdej pozycji, musimy potrafić zadać każdy cios. No ale wiem, że on to zrobi po prostu.
Anetka, i tego ci życzę. Szczerze wierzę, że się uda i jak nie teraz, to kiedy, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dziękuję.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.